Reprezentację, co oznacza, że najprawdopodobniej, no ale nie, nie dzielmy skóry na żywym jeszcze niedźwiedziu, ale wszystko na to wskazuje, że zakończymy dzisiejszą rywalizację na czwartym miejscu.
Kamilu, szkoda, nadal pozostajesz naszym bohaterem. Czasami są słabsze dni, a teraz Markus Eisenbichler kontra Timi Zajc. Zaczyna mistrz świata, a odpowiadał będzie jeden z najzdolniejszych zawodników młodego pokolenia osiemnastolatek. Najpierw Eisenbichler. Niemcy by chcieli wygrać i daleko frunie Eisenbichler poza granicę dwustu dwudziestu metrów. W pierwszej kolejce miał dwieście dwadzieścia siedem, a teraz dwieście dwadzieścia trzy i pół metra. Ale tak sobie myślę, że chyba jest w stanie Timi Zajc odeprzeć ten atak i Słoweńcy będą się być może, no bo wszystko się może zdarzyć, ja tak sobie gdybam osiemnaście, osiemnaście i pół, dziewiętnastki dwie od sędziów, wiatr jakby ucichł, prawie żaden, rekompensata jeden i dwie dziesiąte punktu. Markus Eisenbichler, Niemcy na pierwszym miejscu, tysiąc sześćset sześć i trzy dziesiąte punktu przed Austrią i przed